A to będzie twoja kuchnia.
Oh dear, jest ona masywna. U, o, u.
Fio, nasz władca wie, jak jeść.
Powiedz mi, moja droga, gdzie jest cukier?
Wiesz, chyba nie mamy żadnego. A po co potrzebny?
Panie, gdzie chowają się rebelianci?
Micha, nie musimy kupować cukrowych bonbonów. Możemy je zrobić własnoręcznie.
Ale nie mamy cukru.
A, ale Michen, wiem, gdzie znaleźć zamienniki cukru.
Hmm.
O, prosiaczku, masz ochotę na kolejną porcję miodku?
O, bo, bo Boże!
To ona chodzi.
Zarekwirować słodkości.
Szanowny Puchaczu, czy to jest królestwo Dragoni?
Nie, Adamie, to jest owłosiony karzeł. Tak myślę.
Jesteście tutaj po kolejną garść miodku?
Na A! Jesteśmy tutaj po cały zasób, grubasku.
Ale nie, nie, nie możecie zapytać pszczół?
Pszczoły tutaj są ogromne i zaawansowane technologicznie, żeby ryzykować straż. Jednakże wasza dwójka, jesteście wielkimi mięczakami.
Wasza królewskość, dlaczego pan musi być niemiły?
Ja? Niemiły? Nie, ja tylko robię swoją robotę. Jakbyś płacił podatki jak reszta mieszkańców, byś miał swój miodek i ogródek, żeby robić go więcej.
He?
Zabrać ich stąd!
Dogonię was. Muszę tylko yy, zarekwirować rzeczy. <laughs>
W porządku.
Wkurwia mnie, po prostu wkurwia mnie! Wkurwia mnie, po prostu wkurwia! Wkurwia mnie, po prostu wkurwia mnie!
I pomóż mi! Pomóż!
O ja pierdolę! Ty gruba suko! Tylko spasiona krowo, świniowata pełna tłuszczu suko!
I,
Serio?
i to nie jest śmieszne! Zrób coś!
Spoko, zadzwonię do ukrytej prawdy, na pewno będą wdzięczni za to!
I wiem, że mam problem, ale pracuję nad tym!
O! Ha!
I...
Ha! Ha! Ha!
Nawet kurwa nie próbuj! Utnę ci za to głowę!
Dobra, pójdę po masło.
Dokładnie! Służ mi, ty chory pojebie!
Więc jak ujdzie nam to na sucho?
Ej, jaka straszna wiedźma straciła fabrykę razem ze sługusami. Hmm.
Cholera, powinna traktować cię lepiej.